Gabor Mate, specjalista od traum, mówi, że trauma to rana. To głęboka, ukryta rana w naszym wnętrzu. Pochodzi oczywiście od greckiego słowa oznaczającego ranę, coś bolesnego, co pozostawia ślad. Aby, kochani, zrozumieć lepiej traumę, wyobrazić można sobie, że masz głęboką ranę na swojej skórze. Kiedy jest świeża i otwarta, każdy, nawet delikatny dotyk sprawia ogromny ból. I podobnie dzieje się z naszą raną psychiczną. Każde niezrozumienie, odrzucenie, krytyka może intensywnie boleć, ponieważ dotyka wrażliwego miejsca w tobie. Wyobraź sobie dziecko, które czuje się niewidziane, nierozumiane, samotne w swoich emocjach. Do, dla tego dziecka brak zrozumienia jest wyjątkowo bolesny, jak sól posypana na ranę. Taka sytuacja pozostawia traumę, którą dziecko nosi w sobie przez całe swoje życie. Gdy dorasta, nawet drobne sytuacje, gdy ktoś nie rozumie jego emocji lub potrzeb, mogą wywoływać intensywny ból, przypominający mu o starych ranach. Ból teraźniejszości jest czasem echem bólu przeszłości. Trauma ma jednak drugą stronę. Z czasem rana się goi i zamienia się w bliznę. Blizna jest twardsza, mniej wrażliwa, sztywna. Chroni, ale jednocześnie ogranicza. Tkanka bliznowata jest pozbawiona czucia i elastyczności. Podobnie dzieje się w naszym umyśle. Kiedy traumatyczne przeżycia są zbyt bolesne, tworzymy wokół nich psychiczną bliznę, mur chroniący nas przed bólem, ale jednocześnie odcinający nas od życia, emocji i relacji. Jak może wyglądać taka trauma w praktyce? To może być osoba, która panicznie boi się odrzucenia, dlatego unika bliskich relacji. To ktoś, kto wpada w gniew lub smutek bez wyraźnego powodu, bo drobna uwaga na przykład przypomniała mu o odrzuceniu z dzieciństwa. To może być również osoba, która pozornie nic nie czuje, jest zamrożona emocjonalnie. To jest ból, był zbyt duży, żeby go czuć. Ale jest dobra wiadomość, moi drodzy. Traumę naprawdę można leczyć. Możemy zareagować na psychiczną tkankę, którą kiedyś straciliśmy. Psychoterapia, techniki mindfulness, terapia M D R, terapia narracyjna czy terapia ciała. To są naprawdę skuteczne metody, które pomagają nam odkryć i uzdrowić nasze stare rany. Dzięki tym technikom uczymy się rozpoznawać, że reakcje, które dziś przeżywamy, są tylko echem przeszłości, a nie prawdziwym obrazem obecnej rzeczywistości. Możemy odzyskać naszą elastyczność emocjonalną, nauczyć się reagować adekwatnie do tego, co tu, tu w tej chwili, tu i teraz. Bez tego bólu sprzed lat. Możemy odzyskać siebie, wolnych, autentycznych, zdolnych do pełnego życia.
Więc zobaczcie, ile mamy dzisiaj narzędzi. Czy warto być w traumie? Chyba nie. Jeśli masz ochotę na konsultację ze mną, możemy pracować też z traumą i z tymi rzeczami, które w nas, obojętnie czy zamrożone, czy na wpół świadome, to warto z nimi pracować, żeby odzyskać swoją wolność. Do zobaczenia.